Witam, moi drodzy, dawno się nie widzieliśmy. Cały dzień. <laughs> Cały jeden dzień. <laughs> Was już jest tak dużo, cały czas przybywacie i przybywacie, to jest takie fajne i im więcej was jest, tym większe mam wymagania wobec siebie, wobec tego, jak montuję, wobec tego, jak filmuję, wobec tego, jakie tematy wybieram. Szczerze jest coraz trudniej, bo naprawdę to jest za każdym razem takie stresujące. <laughs> Więc dzisiaj będzie pierwsza próba opowieści z podróży. Myślę, że już nazwa was zainteresowała, <laughs> zaciekawiła. Opowieści z podróży nie będą w żadnej kolejności. Zaczynam tak naprawdę od opowieści takiej chyba najbardziej ciekawej, żeby zobaczyć faktycznie, jak to pójdzie. W 2016 roku poleciałyśmy z przyjaciółkami, z dwoma Irkami do Włoch. My lubimy z przyjaciółkami podróżować w taki tani sposób, czyli spać na couchsurfingu. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest couchsurfing, to jest taka strona, aplikacja również na telefon, gdzie podróżnicy z całego świata proponują wam u siebie nocleg za darmo, bo też podróżują i też potrzebują takiego wsparcia i takiego noclegu. Ale nie zawsze są tam podróżnicy, po prostu czasami są ludzie, którzy chcą pomóc, mają potrzebę poznawania nowych ludzi. Podróżujemy też autostopem. Autostop lubię zdecydowanie bardziej niż couchsurfing. Teraz już bym chyba nie pojechała na couchsurfing. Już się najeździłam na ten couchsurfing. To jest bardzo niewygodne jak dla mnie. Autostopem super, a couchsurfing wtedy było fajnie, bo zaoszczędzałyśmy dużo, dużo pieniążek. Przed podróżą szukaniem couchsurfingu zajmowała się jedna z Irek. <laughs> Ona nam mówiła, że znalazła w Rzymie takiego pana dziwnego, który lubi robić masaż stóp. <laughs> I on jej pisał, że ma takie hobby, że ma taką pasję, że robi masaż stóp i się uczy temu, ma takie specjalne książki i tak dalej i że byłoby mu miło, jakbyśmy pozwoliły mu na to, żeby zrobił nam masaż stóp. Recenzji nie miał jakichś złych, miał dobre recenzje, więc postanowiłyśmy pojechać. Tak, wydawało nam się to dziwne, ale już nasza koleżanka była już u niego kiedyś i powiedziała, że jest spoko, możecie jechać. Tak naprawdę o Rzymie, no co o Rzymie opowiadać? No Rzym piękne miasto, na pewno większość z was tam była albo zamierza tam pojechać, bardzo polecam to miasto, jest ogromne, bardzo, Przeogromne to miasto, ale piękne. Bardzo mi się spodobało. Najbardziej miejsce, które mi się spodobało w Rzymie, to Fontana di Trevi. Ja nie wiedziałam, co to jest, ja nie wiedziałam w ogóle, co ja chcę zobaczyć w Rzymie. Dziewczyny tym się zajmowały i po prostu jak zobaczyłam na oczy tą Fontannę di Trevi, byłam w szoku. Coś przepięknego, naprawdę. Wracamy do pana od stóp. <laughs> Spałyśmy tam, nie pamiętam dokładnie, albo 2, albo 3 nocy. I on cały czas do nas pisał albo mówił, no, że może dzisiaj tam zrobię wam ten masaż. My nie, my dzisiaj jesteśmy zmęczone, tam cały dzień łaziłyśmy. Później tam, może jutro. No i w końcu udało się mu namówić. No i jakby głupio było mu odmawiać, no bo w sumie śpimy u niego za darmo, masaż stóp, czemu nie? W sumie chodzimy cały dzień, czemu by ktoś nam nie zrobił masaż stóp jeszcze za darmo, czemu nie? <laughs> Wyglądało to wszystko bardzo, bardzo dziwnie. Na początku ja pamiętam swoje wrażenie, no i też z dziewczynami mówiłyśmy, że no może koleś naprawdę lubi po prostu robić masaż stóp, no co w tym takiego, faktycznie miał tam jakieś książki i tak dalej, tam posadził nas w trójkę na takiej kanapie, wyciągnęłyśmy nogi do przodu, tak, on siedział przed nami, jak wy teraz przede mną i tu są stopy, tu są nasze stopy i on mówi tak, najpierw rozgrzewamy, robimy tak. My tak siedzimy, tak robimy te stopy, patrzymy na siebie, uśmiechamy się, śmiejemy się, on mówi tak, teraz krążenia, krążenia, krążenia. Robimy krążenia. On już taki czerwony się zrobił. Robimy te krążenia, bo tak paluszkami, paluszkami. My tak paluszkami. I później każda z nas kładła się na brzuchu na takim leżaku i on z wodą, miał wodę i tak moczył ręce i tymi mokrymi rękoma tak masował stopy. I powiem wam, że to nie był jakiś super przyjemny masaż. W sensie on tak, no, tak leciutko dotykał stopy, tak głaskał. O, powiedziałabym nawet głaskał, nie masował. No to dziwne przeżycie, powiem wam. <laughs> I potem zrozumiałyśmy oczywiście, że to był chyba fetyszysta. No taki wiecie, fetyszysta i fetyszysta, nie groźny fetyszysta, więc... <laughs> W Rzymie spróbowałam pierwszy raz w życiu carbonarę. Wyobrażacie sobie spróbować carbonarę pierwszy raz w życiu i jeszcze w Rzymie? To było coś dobrego. Dalej się zaczyna też ciekawa historia, ponieważ się rozdzielamy. Irki jadą z Rzymu na północ do Florencji, a ja jadę na wschód do Malcesiny.
Stop, stop, stop. Ja pomyliłam nazwy, ja tam będę cały czas powtarzać Malcesine, ale to jest Macerata. Albo Macerata, nie wiem dokładnie, jak się mówi. Będę podpisywać. Wracamy. Malcesine to jest taka mała, mała miejscowość. To jest wiocha, bym powiedziała, taka. No nie, nie wiocha, nie, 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 co ja mówię, jaka wiocha, tam przecież uniwersytet jest. Takie małe miasteczko. Dziewczyny pojechały stopem i ja również pierwszy raz i chyba ostatni raz w życiu pojechałam sama autostopem. Jak żegnałyśmy się z dziewczynami, ja szłam po schodach w metrze i wywróciłam sobie kostkę. Zaczęła mi puchnąć, bolała mi noga. Miałam taki stres, miałam taki stres, po prostu ciężko wam to przekazać. Teraz też te emocje opadły, ale pamiętam, że byłam zestresowana w obcym kraju, nie wiadomo gdzie, ale kierowały mną emocje. <laughs> Kierowała mną emocje, chciałam bardzo zobaczyć jedną osobę w tym Malcesine. Jakby nie te emocji, nie przeżyłabym taką zarąbistą przygodę. Naprawdę. To było coś niesamowitego. Jak pokonałam ten swój strach, wyjechałam za miasto, wyjechałam gdzieś tam, faktycznie to już była jakaś tam wieś. Nie mogłam znaleźć autostrady i był jakiś biegacz. Sobie biegał i ja się spytałam, gdzie jest autostrada. On powiedział, że tam 10 kilometrów, że musisz iść i w ogóle. Mówię, nie, przecież na mapie widzę. A on mówi, to na mapie to jest most autostrady. I ja patrzę i faktycznie tam jest most, nie, że po prostu ja nie wejdę na ten most. Po prostu na mapie widzę autostradę, ale nie mogę tam wejść. On mówi, 10 kilometrów musisz iść. Ja mówię, jak 10 kilometrów? Gdzie? Gdzie? Co? Gdzie? Ja po prostu, ja już chciałam wracać do Rzymu i wsiadać w pociąg i wracać do dziewczyn w tym momencie. Jeszcze ta noga mnie bolała, o matko. I on zaproponował podwieźć mnie na autostradę, podwiózł mnie na autostradę i już z tego momentu wiedziałam, że <clears throat> nie ma drogi powrotnej. Doszłam do bramek. Przy tych bramkach też była komenda policji, a jeżeli nie wiecie, to łapanie stopa w Włoszech jest zabronione, jest nielegalne. Więc stoję i myślę, no dobra, jak nie złapie policja, to przynajmniej zawiezie mnie do miasta, do Rzymu. Więc spoko. <laughs> Stoję, stoję, łapię tego stopa, widzę, że do mnie idzie pracownik, który tam na bramkach stoi. I ja myślę, no zaraz, zaraz będzie chyba dzwonił po policję. A on podchodzi do mnie i mówi, gdzie ja jadę. Powiedziałam jakąś tam większą miejscowość niedaleko Rzymu. On powiedział, no to chodź, chodź za mną. Myślałam, że też Będzie dzwonił po policję. Poszłam z nim do bramek i on zaczął zatrzymywać każdy samochód i pytać, gdzie jadą i czy mnie podrzucą. Wyobrażacie sobie? To było takie miłe i w przeciągu 5 minut on złapał mi stopa, takiego pana, który jechał nawet jeszcze dalej za tą miejscowość i akurat mi było po drodze. Bardzo śmieszny pan, nie pamiętam, on opowiadał dużo o Włoszech, w ogóle był taki zafascynowany swoim krajem i dużo mi opowiadał. Zatrzymaliśmy się przy górach, żebym zrobiła sobie fotki. On mnie podwiózł tak naprawdę na wschodnie wybrzeże Włoch. Tamtąd ze stacji benzynowej, po prostu ja tylko wyszłam z jednego samochodu, wyciągnęłam rękę i złapałam już drugi samochód. I jaki ja samochód złapałam? Złapałam czerwony kabriolet Mercedes. Tak, to był Mercedes. Jechałam czerwonym kabrioletem wzdłuż wschodniego wybrzeża Włoch. Super, nie? <laughs> No, to było fajne. Bardzo też miły pan, też się zatrzymał, żebym porobiła sobie fotki wybrzeża, żebym nagrała. Następny stop też był <laughs> bardzo dziwny. Byłam przy bramkach, zatrzymała się taka dziewczyna, taka wiecie, taka rockowa dziewczyna, miała rajstopy, takie czerwone rajstopy, czarną spódniczkę i czerwone rajstopy też na rękach. Wiecie, tak kiedyś się chodziło. Na rękach i tu miała wycięte, tu i te wszystkie palce i tu. Jeszcze na kluczach to bardzo zapamiętałam, miała taki symbol, taki brelok na kluczach. <laughs> Bardzo miła dziewczyna, ale samochód taki wiecie, taki śmietnik, samochód śmietnik, gdzie po prostu leżało wszystko, jak wyszłam, ja wyszłam z tym plecakiem i ona miała tak siedzenie, że po prostu nie siedzisz tak normalnie, tylko ona miała tak zarzucone do tyłu siedzenie, że siedziałam tak. Ja siedziałam tak całą drogę, po prostu tak patrzyłam. Podjeżdżamy do tych bramek i ona zaczyna szukać. I tak coś szuka, tu jakieś papierki, coś, tak coś pod siedzeniem. Ja myślę, co ona tam szuka? O, znalazłam. Wyciąga i ona wyciągnęła taki jak papierek w taki sposób zgnieciony, 50 euro. I ona dała te 50 euro tam na bramkach, zapłaciła na bramkach. Śmieszna, bardzo śmieszna dziewczyna. No i co? Dojechałam do tego Malcesine. Ja tam przenocowałam i następnego dnia pojechałam do dziewczyn. Pojechałam już pociągami do Florencji, czyli ja zrobiłam takie duże, duże kółko, ogromne kółko. <laughs> Z Florencji co wam opowiadać? No też piękne miasto, bardzo mi się spodobało, bardzo polecam.
Nie mam za dużo fotek ani nagrań w ogóle nie mam z Florencji, bo nie miałam humoru po tym Malcesine. <laughs> Byłam zdołowana. I ta Florencja taka była dla mnie troszkę czarno-biała, taka w mgle. Byliśmy we Florencji też kilka dni i pojechałyśmy do La Spezii. W La Spezii ożyłam, bo już zobaczyłam przyrodę, naturę, park Cinque Terre, przepiękny park. Ja uwielbiam naturę, uwielbiam bardziej niż przyrodę, góry, morze, oceany, uwielbiam bardziej niż miasta. W La Spezii też ożyłam, bo nocowałyśmy u takiego fajnego pana. On nam nic nie mówił takiego, ale chyba był po rozwodzie, bo to taki duży dom i my nocowałyśmy w pokoju dziecięcym, ale dzieciaków nie było. Były zdjęcia dzieciaków, tam żony i tak dalej, ale z jego historii wynika, że on cały czas przyjmuje couchsurferów, bo ma puste, właśnie pusty ten pokój. No tak się domyśliłyśmy z dziewczynami, że może jest po rozwodzie. I on gotował nam taki dobre dania, takie, wiecie, włoskie, prawdziwe dania nam gotował na kolację. To były takie obiady, kolacje i przychodził do niego przyjaciel, przychodziła do niego rodzina też, tam jakieś dzieciaki, pies, no było miło, było bardzo miło. I on tak, ja mu się spodobałam bardzo, ja tego nie odczułam, ale później zrozumiałam, że jak siedzimy sobie wieczorem, ja mówię, że o, fajnie, że masz motocykl, on tam motor miał na podwórku. A on mówi, a co ty lubisz? Ja mówię, tak, uwielbiam motory i w ogóle. Ja chyba wtedy, nie pamiętam, ja wtedy miałam motor czy nie. No i on mówi, to dawaj się przejdziemy po wybrzeżu, ja ci pokażę fajne miejsce. Ja mówię, no super, fajnie, tam padało, ale on dał mi tam swoją kurtkę, taką przeciwdeszczową, żebym mogła się I wieczorem, Boże, to było piękne, Boże, czemu ja wtedy nie nagrywałam? Było tak pięknie, jechaliśmy wzdłuż wybrzeża tym motorem i te takie świecące, wiecie, miasta, domki na klifach. Boże, to było coś naprawdę pięknego. I później on mi zaczął tam mówić, że ja mu się podobam i w ogóle tam przytulał się do mnie. A ja tak do widzenia. <laughs> To było bardzo dziwne. Później jak wróciłyśmy z podróży, to on jeszcze do mnie pisał, wypisywał. No i nocowałyśmy tam u niego w La Spezii i od La Spezii jest pociągiem bardzo blisko, chyba z 20 minut do Cinque Terre. Nie pamiętam, czy 20, 30, 40 może. No bliziutko jest pociągiem i tanio do Cinque Terre. To jest taki park narodowy, przepiękny. Nawet przyszłyśmy z dziewczynami od jednej wioski do drugiej, tam można jechać takim pociągiem. Jest chyba 4 wioski bodajże, albo 5, nie pamiętam dokładnie. I my od jednej do drugiej wioski przyszłyśmy pieszo.
Nie była łatwa droga, było bardzo ciężka, stroma czasami, ale piękne widoki. Wyleczyły mnie wtedy tak emocjonalnie te widoki. Och, widzicie, nagrywam, nawet nie widzę, że jest już tak ciemno. Sorry. Przepraszam, mam nadzieję, że nie było za ciemno. Nawet nie zauważyłam. No i co? No i wyleciałyśmy z Mediolanu. Z Mediolanu wróciłyśmy do Polski. To była ciekawa podróż, pełna emocji. O matko, to chyba jedna z najbardziej emocjonalnych podróży w moim życiu. Ta podróż dużo mnie nauczyła. Zaczęłam rozumieć bardziej siebie, bo takie, wiecie, podróżowanie samemu stopem dużo, dużo wam daje, bo zostajecie tak naprawdę, mało tego, że zostajecie sami ze sobą, to jeszcze musicie sami podejmować takie ważne decyzje, naprawdę. Do kogo wsiadać w samochód, którą trasą jechać. Też nie zawsze wsiadacie do każdego samochodu, nawet jak wam jest po drodze, to wy patrzycie zawsze na mapę i myślicie sobie, no nie wiem, tam 15 kilometrów was mogą podwieźć, nie? I wy tak, i wy stoicie i podejmujecie decyzję w tym momencie. Na przykład z przyjaciółmi stoimy i myślimy, opłaca się czy się nie opłaca, czy poczekać jeszcze lepiej na kolejny samochód, który może przewiezie nas 100 albo 200 kilometrów. No, a tutaj byłam sama i musiałam sama podejmować takie decyzje, do kogo wsiadać, jak długo jechać. Zawsze też z językiem angielskim w podróżach polegałam na dziewczynach, na Irkach, a tu musiałam jakby sama się dogadać z ludźmi i zrozumiałam, że to nie jest takie straszne, że da się dogadać tak naprawdę z każdym. Jestem bardzo ciekawa, czy taki typ vlogu, czy taki typ opowieści wam się spodoba. Piszcie mi w komentarzach. <laughs> Jeżeli wam się faktycznie spodoba, to będę robić więcej takich filmików. Mam dużo więcej ciekawych historii. Trzymajcie się. Pa, pa.